Rozwiń swoje skrzydła, leć ponad chmurami, otul się powietrzem i wiruj razem z nami. Unieś się wysoko, w słońcu ogrzej swoją buzię. Tato, przybij piątkę i lataj jak najdłużej. Stoisz sam w cieniu drzew, słyszysz dzieci głośny śmiech. Marzysz, by jak one mieć duże skrzydła i lotu cel. W świetle stań, nie bój się mówić głośno, czego chcesz. Uwierz w siłę, którą masz, i do góry z nami skacz. Rozwiń swoje skrzydła, leć ponad chmurami, otul się powietrzem i wiruj razem z nami. Unieś się wysoko, w słońcu ogrzej swoją buzię. Tato, przybij piątkę i lataj jak najdłużej. Oddech weź i rozłóż ręce, pływaj lekko przy piosence. Tu w obłokach śpią marzenia. Obudź się i głośno śpiewaj, niech się nad ziemią tańcz. Wiedz, że kocha ciebie świat. Dziś pragnienia zacznij spełniać i na zawsze zapamiętaj. Jesteś dobry, jesteś ważny, możesz wszystko, bądź odważny. Rozwiń swoje skrzydła, leć ponad chmurami, otul się powietrzem i wiruj razem z nami. Unieś się wysoko, w słońcu ogrzej swoją buzię. Tato, przybij piątkę i lataj jak najdłużej.
Posłuchajmy Oto bajka, stara bajka, samograjka, ale dla was daję słowo, wymyśliłam ją na nowo. A było to tak. W małej chatce mieszkała rodzina drwala. Drwal, jego żona, jak się to w bajkach kręci, było sobie dwoje dzieci.
Jaś i Małgosia w lesie błądzili, ścieżki wśród drzew już pogubili. Słońce za chmurą, zmrok się zakrada, gdzie teraz iść, co robić wypada? Hop, hop, trzymaj się mnie, razem damy radę, nie bój się. Każda przygoda kończy się wnet, gdy w sercu masz odwagę i chęć. Nagle domek słodki ujrzeli, z piernika ściany lukrem się bieli, cukrowe okna, czekoladowy dach, ach, co za zapach, aż braknie tchu w snach. Hop, hop, trzymaj się mnie, razem damy radę, nie bój się. Każda przygoda kończy się wnet, gdy w sercu masz odwagę i chęć. Lecz w domku czarownica stara złapać ich chciała, to była kara. Małgosia sprytna, Jasiu odważny, zło pokonali, los był im raźny. Hop, hop, trzymaj się mnie, razem damy radę, nie bój się. Każda przygoda kończy się wnet, gdy w sercu masz odwagę i chęć. Do domu wrócili, mama czekała, ich opowieści słuchać nie przestała. Leśna przygoda nauczyła ich, że razem łatwiej przez życie iść. Hop, hop, trzymaj się mnie, razem damy radę, nie bój się. Każda przygoda kończy się wnet, gdy w sercu masz odwagę i chęć.
Dzieci kochane, śpiewacie cudnie, ale już wybiło południe. Ojciec czeka na obiad w lesie. Małgosia dziś kobiałkę zaniesie.
Pójdziemy z Jasiem we dwoje, bo ja troszeczkę się boję.
Dobrze, pozwalam wam iść razem, to zresztą niedaleko. W kobiałce chleb, mleko i gorące pierogi. Idźcie prosto, nie zbaczajcie z drogi, by nie wystygły pierogi.
Już biegniemy, mamo droga, pamiętamy o pierogach. Wierzę. Ojej, Jasiu, strach mnie bierze. To wilk pewno i zły, bo okropnie ślerzy kły. Uciekajmy.
Jestem wilkiem bardzo złym, złym, złym. I Jasia Małgosię zjem, zjem, zjem. Małgosia ucieka, domek z pilnika czeka. Wow, wow, wow. Małgosia ucieka, domek z pilnika czeka. Wow, wow, wow. Jestem wilkiem bardzo złym, złym, złym. I Jasia Małgosię zjem, zjem, zjem. Małgosia ucieka, domek z pilnika czeka. Wow, wow, wow. Małgosia ucieka, domek z pilnika czeka. Wow, wow, wow. Oto widzę jadło, co mi z nieba spadło. Nie, to dzieci, ma więc pecha, cóż mi ścieki ta pociecha.
Patrz, on prosto na nas wjeżdża, tak się boję tego zwierza.
Wszystkie wilki z mego rodu tym się szczycą od stuleci, że nie jedzą małych dzieci. Dziękujemy ci, wilku.
Dziękujemy ci, wilku.
Idźcie prosto przez polanę, ja o ten pyszny dostanę.
Idziemy prosto, coś jest mniej.
Wilk na szczęście pierogów nie je, a tato lubi i czeka, słyszę go z daleka.
Dalej, panowie, idziemy do szczęścia!
Przynieśliśmy tato kobiałkę. Pierogi, lecz pierogi już całkiem wystygły.
Pierogi są smaczne z grzybami, które zbieraliśmy je sami.
To pierogi, a to ci dopiero. Zmykajcie więc, zostawcie kobiałkę, wziął sobie
Patrz, Jasiu, jaka dziwna szyszka.
Stój, patrz, domek w pierniku. Czy to sen? Nie, domek nie znika.
Zaraz kawałek połamię, jeśli zaniosę trochę mamie.
Długo dzieci z drwala zbierało łakocie, a nie myśląc o powrocie.
Wu, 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 wu. Jestem sowa, mądra głowa. Dowiedziałem się od szpaka, że dziś będzie wielka draka. Wilk grasuje w naszym lesie i nie tylko strach przyniesie. Więc się miejcie na baczności.
Jednak dzieci domkiem z piernika były tak zajęte, nie dały się wziąć na przynętę. To właśnie czarownica zła i gniewna srodze rozsypała słodycze po drodze. I w ten sposób zbawiła Jasia i Małgosię. Czarownicę poznacie po głosie. Tak to było dalej. Tak to dalej. Czarownica będzie trzymać.
Hola, hola! Co to za przybłędy mają śmiałość chodzić tędy? Kto mój domek z piernika podjada?
Czarownica wyzywa.
Panie przedszkolu nauczycielu, że pierogów nie ma na świecie.
To zuchwalstwo, daję słowo. Kim więc jestem? Owcą, krową? Może po prostu sową?
Czarownica będzie trzymać was pod kciukiem i upasie i utucie. Mięso młode jest bez smaku, a w dodatku łykowate. Potem, potem wrzuci was na łopatę i ubierze baran. Miau!
Dość już, więcej ani słowa. Klatka dla was już gotowa. Hej, mój wilku, wilku bury, wysuń swe pazury.
Daj.
Przepraszam.
Trzeba pójść po rozum do głowy.
Wstań, wstań, wstań.
Bo poszła sobie lasem borem. Pewnie wróci przed wieczorem. Słodyczami na kiełbasie. No i zje po pewnym czasie. No i zje po pewnym czasie.
No niby ładna, niby młoda, a taka niedobra szkoda.
Trzeba pójść po rozum do głowy. Słuchaj, mam plan gotowy. Zawsze noszę drut przy sobie. Z drutu różne rzeczy robię.
O, już klatka odpali. Uciekajmy teraz z baby.
No to koniec tej zabawy. Chodźcie do mnie bez obawy. Powiem wam, jak sprawy stoją. Nasza bajka się nie liczy. Tu fabryka jest słodyczy.
Więc te dziwy się nie dzieją?
O tym, o tym wiecie już z przedszkola.
Czarownice już.
Chciałam was ukarać smyki, bo cudzego się nie zjada.
No a wilk co ludzkim głosem gada?
To nie wilk, to pies, lecz większego wzrostu.
Co?
Wilk nam się przewidział. Szkoda. Ładna była ta przygoda. Za, za to bardzo przepraszamy i wracamy już do mamy.
Powiem na, wam na pożegnanie, żeście dzielni niesłychanie. Za to każdy z was dostanie po pudełku czekolady.
Pani dała pani, pani dla nas taka dobra.
Moja dobroć was zachwyca, przecież jestem czarownica. Ale o tym sza nikomu. Teraz jedźcie już do domu.
Gdzie klocków wieża rosła aż do nieba, gdzie śniadanie pachniało jak domowy chleb. Tu, gdzie pierwsze przyjaźnie rodziły się bez słów, gdzie każdego dnia poznawaliśmy świat. Przedszkole, przedszkole, nasze ukochane, w pamięci na zawsze jak bajka zostanie. Tu każdy dzień przeżywaliśmy z uwagą, ku szkolnym odkryciom ruszamy z odwagą, choć wokół zabłyśnie maleńka łza. W sercach nadzieja rozświetla nam twarz. Nie martwcie się, mamo i tato kochani, jak wasze dobre myśli czuwają nad nami. Pośród bajek, puzli i przedszkolnych zabaw uczyliśmy się, co to radość, smutek, gniew. Dzisiaj chowamy tę wiedzę do plecaka, by w szkolnym skierku ogrzać ją każdy dzień. Przedszkole, przedszkole, nasze ukochane, w pamięci na zawsze jak bajka zostanie. Tu każdy dzień przeżywaliśmy z uwagą, ku szkolnym odkryciom ruszamy z odwagą, choć wokół zabłyśnie maleńka łza. W sercach nadzieja rozświetla nam twarz. Nie martwcie się, mamo i tato kochani, Wasze dobre myśli czuwają nad nami. Choć po policzku popłynie mała łza, nie ma w nas strachu, to zwyczajny żart. Gdy powiemy sobie wszyscy do widzenia, w serduszkach naszych przyjaźń będzie dalej trwać. Przedszkole, przedszkole, nasze ukochane, w pamięci na zawsze jak bajka zostanie. Tu każdy dzień przeżywaliśmy z uwagą, ku szkolnym odkryciom ruszamy z odwagą. Choć wokół zabłyśnie maleńka łza, w sercach nadzieja rozświetla nam twarz. Nie martwcie się, mamo i tato kochani, niech wasze dobre myśli czuwają nad nami.